Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Alfa i Beta. Dzisiaj mam ładną pogodę w końcu. Odwiedziłem teścia, rodzinę strony. No i co, będzie kopanko tutaj. Jak nic tu nie będzie wychodzić, później wrócę na to pole, co tam było, pole kulkowe. Samotny rejs. Jak widać, mam nową naszywkę. Bardzo dziękuję wariatom za ten prezent i pozdrawiam wszystkich serdecznie wariatów. No i co? Życzę do pierwszego. Pierwszy fancik, piętnaście dwadzieścia centymetrów. Otóż taka pierścioneczek. Nie no, żartuję, nie wiem, co to jest. Zobaczcie. Takie coś. Nie wiem, co to jest, od czego to jest. Ale jest. Takie coś od takiego czegoś, bez takiego czegoś. <laughs> Pozdro. Sygnał osiemdziesiąt z takiego płytkiego dołka. Pierwsza dzisiaj jakaś krągłość. Już widzę. Przetrzemy moniaczek. Już widać jedna kopiejka. Data u góry chyba jest. No jedna kopiejka. Z tyłu. W gorszym stanie. Później się wytrze. Opłuczę, umyję. Może nie będzie tak źle. No jest w dobrym stanie w miarę, jak widać. Bardzo cieszy mnie. Drugi sygnał i od razu monetka pierwsza. tysiąc dziewięćset zero cztery. Nie wiem, czy będzie widać. No dziadu, wyostrz. O tutaj po lewej stronie. Kolejny sygnał, a tu wyszedł nam taki zaworek. Chyba z mosiądzu. Sygnał osiemdziesiąt. Druga krągłość dzisiaj. Trochę się zmęczyłem, ryjąc to. Przetrzemy. Znów jedyneczka. Teraz dziewięćset siedemnasty. Nie chcę jej mocno trzeć, katować. No coś się dzieje. Lepiej, le, lepsze takie kopieczki niż P R L. Jestem zadowolony. Do następnego.
Tym razem płytki dołek na wierzchu. Sygnał osiemdziesiąt siedem dwa. Otóż taka łyżeczka. Znaczy łyżeczka. Jakiś ten sztuczec z jakąś taką uncą. Sygnał sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden bardziej. Skoczyło coś takiego dziwnego. Nie mam pojęcia, co to jest. Takie coś. Z takiego czegoś. Nie wiem, od czego to może być. Jest dosyć ciężkie. I można tak zobaczyć. Nie wiem, nie mam pojęcia. Tymczasem wytargałem kawał zawiasa takiego starego z kawałkiem drutu. Zostawię go tu ku drzewka. Później się którego dnia zabierze. Nie chcę mi się dźwigać dzisiaj. Sygnał sześćdziesiąt. Kawałek harmoniki. Sygnał ładny, ale co z tego, jak widać makaronik. Ale nic. Aluminium. Takie rzeczy zbieramy. Z czasem się wymieni na pieniążki. Z takiej jamki. Jak widać, wyszła nam jakaś biżuteryjka. Pierścioneczek. Nie wiem, czy to srebro, czy co. Zajechane. Sporo pewnie tu leżało. No ale co? Jest jakaś obrączka.
Sygnał osiemdziesiąt osiem, a to stara łyżeczka. Sygnał osiemdziesiąt osiem, kolejna krągłość. Co tu mamy? tysiąc. Pewnie P R L, jeden P R L. Złotóweczka tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. A tym razem sygnał sześćdziesiąt pięć i kolejny zawias jeszcze działający. Pik. Walniemy go tutaj pod drzewo. Niech leży. Do następnego. A tym razem patrzcie, chyba śnieg jeszcze pada. Czy to grad? Takie białe kuleczki. Nie wiem, nie będzie widać, ale tu widać coś takiego nam wyskoczyło. Nie wiem od czego, co to, ale coś fajnego. Kawał świecznika? Czy nie wiem co to, ale coś ładnego. A tymczasem sygnał osiemdziesiąt. Wyskoczyła nam jakaś klamereczka, czy nie wiem. Dziadów już. Tym razem wysłana łyżeczka. Słonka zbita. To pora na podsumowanie dzisiejszego wypadu. Otóż makarony, łyżeczki, kawałki, tutaj kawałki sztućców, harmonika, Tutaj łuska ze spłonką zbitą. Tutaj nie wiem, czy to kranik, czy to pokrętło jakieś od beczki starej z mosiądzu, bo z długim bolcem. Tutaj nie wiem, też jakieś coś wyskoczyło dzisiaj. Też nie leciutkie. Takie coś cudeńko jakieś. Też dosyć ciężkie. Nie wiem, czy to od świecznika, czy od czego. Ale dosyć ciężkie. Też z mosiądzu pewnie. I tutaj też takie kółeczko z mosiądzu chyba. No i z lepszych fantów to tak. Wyszła się ta klamerka, albo nie wiem. Ale wydaje mi się, że to klamerka. Jeden złoty P R L. Jedna kopiejka. Jedna kopiejka to była z tysiąc dziewięćset siedemnastego, a ta w lepszym stanie była z tysiąc dziewięćset czwartego albo dziewiątego, nie pamiętam. No i jakiś jeszcze obrączka wyskoczyła nam tutaj. Tarłem ją troszeczkę na ślinę. Zaraz jeszcze na ślinie. I tutaj są jakieś unce, ale dosyć ciężko je rozczytać. O tutaj, dokładnie tutaj. Nie wiem, czy wyostrzy. Dziadu, nie chcę. Dobra. Później zdjęcie może zrobię. Jeśli się podobało, proszę zostawić łapeczkę do góry i zasubskrybować nasz kanał. Do następnego, hej.